Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Solo. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się pokrótce, albo zaczniemy Mekanism, dokładnie Mekanism i postanowiłem, że tutaj będzie idealne miejsce dla tego mechanizmu. <clears throat> Mechanizmu, zwał jak zwał. Tylko tak, muszę sobie tutaj... W ogóle co ja mam tak cicho grę? What the fuck? Przypominam oczywiście o łapce w górę, co byście nie zapomnieli. Tego się pozbędziemy na razie. Tutaj na pewno będzie sobie wychodził kabel. Więc tutaj dobrze będzie go... Myślałem, że to już creeper, what the... <clears throat> Dobra, i pasuje mi gdzieś tutaj windę wklecić. Ha, myślałem albo windę tu. Ale zobaczmy, gdzie my się pojawimy. O, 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 o. No i do końca mi to kurde leży, żeby... Chociaż tutaj po windzie można będzie przechodzić, nie? Ale w zasadzie zobaczmy, czy my tu mamy coś. Bo może by się czasnął tutaj, nie? O, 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 idealnie. Dobra. Byśmy zrobili to w ten sposób. <clears throat> Tam trzeba byłoby troszeczkę przesunąć. I tak bym to widział, dokładnie, tylko tak, potrzebujemy jeszcze tych slabów. Slabów mamy 6. Przyda nam się troszeczkę więcej. Na szczęście, na nieszczęście nie mam stone'a. Ale gdzieś tu był stone brick, ale to jest chisla. Więc muszę to chiselnąć sobie znowu na zwykły stone, aby przerobić to na te slaby, no. Okej, dobra. Pyk, pyk. Nie wiem, ile mi tam w ogóle tego wejdzie. Więc na razie zrobimy 30. O, 30 to raczej spokojnie. <clears throat> Tak w ogóle mnie jakoś drażni te dynamiczne światła ostatnio. Nie wiem czemu, ale mnie tak denerwują, że ja pierdykam. Dobra. Okej. Tutaj też damy to. Tutaj. I tutaj. Okej, dobrze. <clears throat> Jest progres, nie? Teraz tak, to też trzeba stąd wykurzyć. I to, i to. Teraz tak. Nie, bo w sumie tutaj byłaby ta Cała śmieszna nasza winda. Okej, perfekto. Aha, <clears throat> to teraz tak, skoro tutaj mamy to, więc tutaj nie będziemy musieli mieć... I tu będzie zium, winda do góry. Dobra, słuchajcie. Teraz tak, tutaj sobie kopsniemy. Weźmiemy sobie dwie windy. Gdzieś ja tutaj je sobie miałem. Gdzieś. Gdzieś. Bo trochę mi zostało, pamiętacie? Elevator właśnie. Dwie sztuki. <clears throat> Dwie sztuki będą idealne tutaj. Dobra. Bang. I drugą musimy podskoczyć do góry. Bo wiecie, nie będzie mi się za każdym razem chciało zapierdzielać, <clears throat> że tak powiem, z buta, nie? To tutaj... O. Ja se to źle położyłem. Tutaj ma być drewno, a tutaj ma być winda. Czyli co, windą koło drzwi będziemy? Ha, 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 ha. No niedobrze, niedobrze. System mi się tutaj rozpierdykał. Aha. Wiecie, co się robi z takimi drzwiami? Na pewno wiecie. Dobra, to by mogło być tak. Nawet tu będzie pasować do tego. Tutaj to przeżyjemy. No ale tutaj trzeba coś z tym zrobić. <clears throat> Ja myślę tak. Wyrąbiemy te drzwi. Jeb, jeb, jeb. Te też. Jeb, jeb, jeb. I wszystko ładnie sobie przesuniemy o jeden klocek. Ok. Stone brick to jest to? Nie wiem, to jest marble, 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 marble. Ok, nie mamy marble. Ok. No i już mamy perfekto. Słyszałem zombiaka gdzieś. To nie wiem, czy on tu chodzi tu, czy gdzieś chodzi sobie u mnie. Dobra, no i strict. Albo kurka gdzieś mi tutaj. O! <clears throat> Ale jakim to sposobem? Przecież tu jest wszędzie raczej doświetlone. <clears throat> 8, 8. Przez drzwi nie wyjdzie. Tutaj mamy 8, 8, 10, 8, 12. O. No nie ma opcji, żebyś tutaj się zespałnił. Jobany. Dobra, sprawdźmy. Ha! Pięknie, jest pięknie. Okej, mamy fajnie tutaj. <clears throat> Dobra, pasuje mi się jeszcze tak przespać. Ogólnie to sobie łyknę czarnej wody. O, zaczepista. Słuchajcie, nie wiem dlaczego nie działają mi, kurczę, te fasady. Nie wiem, czy to Applied Energistics jest jeszcze jakiś dodatkowy mod, czy po prostu nihuhu. Dobra, no ale zejdziemy sobie na dół. Pasuje mi trochę śmieci zostawić. Na przykład tego, dirta, tego, to. Mózga na razie będę potrzebował z Thaumcrafta, może się przydać, więc wolę go zostawić. A, mózga wrzucę tutaj nawet, tu też mam jakieś mózgi, więc może sobie tam leży. Tutaj mamy drewno. O kurczę, sorry. Tutaj zostawimy te rzeczy sobie na razie. Zaraz wracam. Okej, dobra, jesteśmy standardowo listonosz. A to sobie wrzucę tutaj. Na razie, na chwilę. Tego żarcia nie będę jadł. Nie poniżajmy się do zombiaków. Emeraldy. Gdzieś ja tutaj widziałem emeraldy. Czy ja się pozbyłem wszystkich emeraldów? Bardzo możliwe, więc tutaj sobie wrzucę emerald fragment, co prawda. <clears throat> Słuchajcie, jak już tutaj sobie jestem, to sobie zabiorę jeszcze te fajne rzeczy. Aha, aha, tego nie. Okej. Wrzucę sobie po prostu to do przepalenia. Tak, żeby było. Aha, i tutaj mamy parę rzeczy z mechanizmu, które będziemy chcieli przenieść tam. Aha. <clears throat> Tutaj powrzucamy.
Dobra, resztę do skrzynek. Chociaż przecież tego. Lapis. Lapisu raczej chyba nic mu nie zrobimy. <laughs> O, ferrous metal się smaży. Dobra, okej. To niech se tam działa. Dobra. Teraz tak, chciałem jeszcze kable, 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 kable. Kable, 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 kabel, kabel, kabel. Czy mamy kabel, kabel? Mamy kabel, kabel. Uniwersalny, bo uniwersalny. Ale to zawsze jakiś... A, kurde, mnie noga swędzi. O, Jesus. Dobra. <clears throat> Okej, kabel mamy. Teraz tak, teraz tak, teraz tak. Teraz by się przydało jeszcze jakieś papu, jakieś żarcie. I będziemy myśleć, jak to, kurde, wybornie podłączyć. A Maja mi tutaj narobiła jedzonka, więc... A, wybornie, patrzcie, ja wezmę sobie footlonga. Footlong jest zaczepisty. O, od razu tyle powera. A słuchajcie, jeszcze się odcedzę. Jak kartofelek. I wam też czasami radzę to robić. Okej. Po kartofelku. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy... A w ogóle sobie nie zrobiłem tutaj żadnego, kurde, wejścia. No nie, no to tak, to... Ale czekaj, dobra, okej, luz, luz. Bo tak, tutaj sobie magazynujemy. Ale to z tego mi nie bierze wcale, nie? No bo tu se wchodzi. Tu se wchodzi. A czekajcie, bo tu idzie z reaktora, nie? Tak, bo tam reaktor jest połączony bezpośrednio. A my byśmy pociągnęli zasilanie stąd. Czekajcie, czyli z tego musielibyśmy wyjść, bo tu jest wejście, tu jest wyjście. C, C. Tylko a czekaj, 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 tam też coś jest. Oh my w dupkę god. A. No teraz to się... Czyli teoretycznie to nie potrzebujemy nawet tego, tych outputów stąd. No bo tu mamy wyjście, nie? To było wyjście, tak? Tak. Więc to wyjście teoretycznie mogło być tu. <clears throat> Weźmy sobie wręcza, klucza. O ile mam. I lekko przestawmy to. Chyba tym kluczem mogę też przestawiać, z tego co pamiętam. Teraz sprawdzimy. Jep.
No bo teraz byśmy tak powinni wyjść. A całkowicie to... Te rury. Te kable, rury, kable. Zrezygnować z nich, no bo to są niepotrzebne. Okej, no bo zasilanie nam daje tu i tu. I tu gdzieś wychodzimy. Okej. <clears throat> Tu gdzieś wychodzimy, tylko... O, i tu jest też kabel. Aha. Aha, dobra, okej. Tutaj mamy reaktor. Czyli co, te kable by szły, czy te kable by szły do reaktora? Teraz się deczko pogubiłem. Czekaj, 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 bo tu mamy znowu jakiś kabel. Jak to cholera jasna tutaj idzie? Oh shit. <laughs> Więcej ścian rozpieprzę niż pożytku z tego będzie, ale dobra. <clears throat> No ale muszę teraz do tego dojść. Muszę dojść, muszę dojść. O! Właśnie, tu se windę jeszcze muszę zrobić. Czekaj, bo tu wychodzi kabel. Aha. Aha, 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 aha. Dobra. Nie. Okej, okej, okej. Skoro, no tak, no bo tu jest wyjście. I tu se idzie tym. Dobra. Dobra, czyli z tego reaktora se wychodzi. I se idzie do... No właśnie, gdzie se to idzie? Dobra, czyli tak. To jest na pewno wyjście... Ale kurka, no coś mi tutaj śmierdzi takim, nie wiem. O kurde. Aha, dobra, to jest wyjście z reaktora i ono se idzie tutaj. Idzie se tam. Idzie se tu. Idzie se. I to pewnie jest to. Sprawdźmy. Ja to teraz muszę obadać. Co by se później... Aha. Dobra. Tak, okej. I to idzie tu. Tara! No dobra, okej. Czyli to reaktor wchodzi nam tutaj i ładuje to. To w takim razie cholera jasna, co to jest to? Czekaj, to będzie zaś... Ja wiem, co to będzie. Ja wiem, co to już będzie. No, mała, mała rozbudówka. Tak, to jest zasilanie do magazynu. Ale gdzie... Aha, dobra, okej, to jest... Dobra, dobra, dobra. Czyli tak, <clears throat> to jest główny kabel z reaktora i on się łączy tam tutaj w system.
A następnie wchodzi do tych baterii. <laughs> Wchodzi do tych baterii i sobie idzie tak do magazynu i do tamtego na końcu z tym szkłem pomieszczenia. Tam, gdzie jest lawa fabrykator na przykład, nie? Tak, wszystko się zgadza. Czyli to idzie z tych. Okej, okej, okej. Więc jest na razie postęp, jest progres. Doszedłem. Aha, aha, aha. Ty, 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 ty. Okej. Nieważne. Okej, dobra. Czyli z tych na dole idzie sobie tam. Okej, dobrze. W porządku. A te górne są wolne. Trzy wolne, tak. W porządku. Dobrze. To teraz tak, tymi górnymi musimy jakoś sobie wyjść do góry. A tu mamy dirta. Mamy drewno. Okej. <clears throat> Teraz by mi się przydało trzy takie jakieś, chociaż wiecie co, może będziemy mieć, uzbiera mi się. Raz, dwa, trzy. Not bad, not bad. <clears throat> Dobrze, jest dobrze. Czyli tak, ale z kablem my chcemy wyjść tu, więc bez jakichś takich szarmanckich, kurde, tutaj wydźwiasów musimy go jakoś tutaj skierować. Bang, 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 bang. Oh shit. No nie mówcie, że nie będę sobie mógł go schować. Ale czekaj, bo możemy jeszcze te odwrócić do... Tam do... Nie, nie możemy odwrócić. O, chociaż nie, damy radę, damy radę, damy radę. <laughs> To teraz tak, musimy się zrobić w ten sposób. Musimy sobie to zrobić. Ok, i teraz tak. Podłączenie kablem tu, tu, tu. Tutaj dajemy to. I ciągnę kabla, ciągnę druta, aż tu. I niech stanie się połączenie. Ha! Jest! <clears throat> Dobra, mamy kabel. Teraz tak, potrzebujemy stąd wyjść. Dobrze. I teraz tak, honga. Honga, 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 honga. I brakło mi drewna. Dobra, nieważne, nic się nie dzieje, zaraz sobie dorobię najwyżej. Ale kabel wypuściliśmy, nie? Dobra, niech se będzie.
Kabel jest? Jest. Jest moc? Jest. Dobra. I teraz tak. Tu mamy sobie jeszcze jedno. Ok. I dirta. Ok. I teraz tak. Te badziewia bym dał tutaj. Ale brakuje mi tych factory block, factory block. <clears throat> Factory block, factory block. Tam tararam, tam tararam. No, ja pierdykam, będzie pierdzielenia z tym factory blockiem. Dobra. Dobra, zrobię sobie później. <clears throat> Dobra, okej, tutaj idzie sobie ten. No, jest okej, jest okej, jest progres. To sobie tam później dokończę. Na razie tu nikt nie wchodzi, więc luzik. Dobra, czyli tutaj mamy zasilanie wyprowadzone do góry. Dobra, zasilanko do góry jest wyprowadzone. My teraz tak, potrzebujemy... Ho. <clears throat> Ho. Okej. Ho. Tak, pięknie. Ciemne drewno. Jungle Wood. Nie, Jungle Wood nas nie interesuje. Ale... Bo jest taka sprawa jeszcze. To było chyba to, nie? Tak. Chyba. No. Muszę sobie to cisnąć na jedną tą. A może to nie to? Nie, to to. Ah, dobra. <clears throat> Osmium, ok, biorę. Biorę. Tego też wezmę, no dobra. I to też biorę. Ha, wiedziałem. <clears throat> Dobra. Teraz tak. Muszę sobie cisnąć trochę marbla. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dokładnie. No bo na razie je, że tak powiem, zaślepimy, nie? No bo co z tym zrobię? Tutaj takie dziury zostawię do czasu tego. Na razie o, tyle. Jest, jest. Okej. Bardzo dobrze. Tam potrzebujemy jeszcze mana. I teraz wszyscy. Potrzebujemy, słuchajcie, ludzie, tutaj jakiś zbiorniczek z wodą, nie? Bo tutaj będzie gdzieś pompa jeszcze i ta pompa będzie do tego, do hydrogenu nam.
Znaczy ogólnie pomyślałem sobie nad takim czymś, słuchajcie, jeszcze ludzie, słuchajcie, żeby... To jest co? Dobra, osmium kompresor pójdzie tu, to pójdzie tu, to pójdzie tu. Tego na razie nie potrzebujemy, więc ja postawię to tu. Teraz tak. Okej. Są te, ale pomyślałem sobie, <clears throat> że tutaj byśmy co nieco zmienili. Tylko tak, no tutaj to okno tutaj fajnie wygląda, więc. Znaczy ogólnie chciałbym to zabudować, nie? Żeby tutaj tak... Znaczy nie wiem, może jakąś szafę zrobimy tutaj gdzieś. Albo tutaj zrobimy sobie ten pompę, nie? Wodę. Tu, tak, dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Gites majonez. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, nie będę żałował drewna. Taki ze mnie burżuj. Dobra, i tutaj będzie pompka z wodą i ta pompka będzie nam pompować. Na przykład tutaj sobie postawimy, czy gdzieś tam sobie postawimy, czy tutaj sobie gdzieś postawimy. <clears throat> Po prostu urządzenie, które będzie nam dostarczać paliwo do jetpacków. Na wodór i tak dalej. Więc to by było dobre. No, a ogólnie później sobie tutaj całe pomieszczonko będziemy chcieli właśnie zamienić w taki centrum mechanizmu. No bo przynajmniej do czegoś wykorzystam ten pokoik, pomieszczenie. Dobra, to cóż, myślę, że na dzisiaj wszystko wystarczy. Powoli się przenosimy. No to jak mówię, później sobie tutaj zabuduję. Zabuduję, myślę, do tego... O, dotąd na przykład gdzieś sobie zaznaczę od razu. No i postawimy jeszcze inne urządzenia z mechanizmu. Na przykład tutaj sobie już mogę na razie zapuścić kabel. Jeszcze teraz tak, pytanie, jak ta pompka będzie szła, ale to pompką się nie przyjmie, możemy zawsze puścić ją górą, bo zabudujemy to do góry, więc to też jakiegoś większego problemu nie będzie. Dobra, to cóż, widzimy się jutro, standardowo o 18:00. Dzięki wam dzisiaj za uwagę. Tak jak wam mówiłem, przypominam jeszcze o łapce w górę, o komentarzu. Przypominam też o możliwości pobrania sobie paczki modów. Macie ją w opisie filmu, link do paki znajdziecie tam, pobieracie, instalujecie i nie ma żadnego problemu. Dobra, to cóż, trzymajcie się, no i pa pa.
Give it to me. Give it to me. Give it to me. Hey!
Give it to me. Give it to me. I don't need no man speaking lies. Got politicians to take that high. Just beat a rhythm to the beat of life.